Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted dwa tysiące pięć. Ja jestem Hubson i witam was po raz kolejny właśnie w tej grze. Bardzo miło was jest gościć właśnie w niej. Dzisiaj troszeczkę sobie odsapniemy od G T A pięć, od historii bohaterów właśnie z G T A pięć. Też chciałbym, żeby te odcinki były tak w miarę dawkowane co jakiś czas, raz w tygodniu najlepiej właśnie. I żeby też pojawiały się inne gry, inne serie na moim kanale, żeby też gdzieś ten let's play, let's play w tle mojego, jakby w tle tej takiej głównej rzeczy, którą rob-, robię, czyli G T A, historię bohaterów i inne takie rzeczy, żeby też te let's play gdzieś tam w tle się pokazywały od czasu do czasu, ponieważ też chciałbym w tę stronę rozwijać swój kanał. Dobra, to w sumie chyba tyle tytułem wstępu. Dzisiaj będziemy pokonywali sobie Minga, czyli szóstego kierowcę na czarnej liście. Mam nadzieję, że pójdzie w miarę gładko. Troszeczkę na początku tego odcinka zastanawiałem się, jaki samochód wybrać, a którym samochodem właśnie przechodzić tę postać, ale stwierdziłem, że, e, mimo że podszówką może być dość łatwo, to i tak będzie to mm, najfajniejszy samochód właśnie chyba, który w tym momencie mogłem wybrać. Ponadto bardzo go lubię, bardzo się już do niego przywiązałem, mimo że mam, e, mam, ten, mam to auto od niedawna. Ale naprawdę super mi się nim jeździ i uważam, że trzeba nim jeździć sporo, aż do czasu, kiedy, e, odblokują nam się jeszcze jakieś fajniejsze samochody. No i też innymi będziemy sobie jeździć. Póki co nic takiego fajnego w, y, w, u dealera samochodowego nie ma, dlatego stwierdziłem właśnie, że sobie na razie jeszcze przy tej podszówce zostaniemy. No dobra, póki co chyba Ming się lekko rozwalił. Wiem, że na pewno będzie problem, kiedy będą jakieś długie, proste, e, ponieważ no te, to Gallardo czy tam Gallardo ma naprawdę dość, dość dobre czę-, części, z tego co pamiętam właśnie Ming zamontował do tego samochodu naprawdę bardzo dobre części do tuningu osiągów i dlatego jak uda nam się je wygrać, przynajmniej mam taką nadzieję, że się uda to auto wygrać, no to myślę, że będziemy, będziemy spokojnie te wyścigi wygrywać. Ja zaraz trochę poczekam chyba na, na Minga, bo strasznie się wlecze z tyłu. A chciałbym, żeby ten, też ten wyścig był troszeczkę bardziej emocjonujący po prostu. No właśnie, jeszcze co, co do tego Lamborghini właśnie Minga, no to mam, e, piekielną nadzieję, że uda mi się właśnie ten samochód wygrać, a z uwagi na fakt właśnie taki, że no jak sami wiecie, zbyt dobrze nie jeżdżę i, i, i po prostu potrzebne mi jest jakieś auto, gdzie jak pojawi się jakiś moment trudności, moment, w którym nie będę mógł przejść danego wyścigu, żeby taki samochód właśnie sobie wziąć i na spokojnie sobie wyścig wygrać po prostu. Także Bardzo by było fajnie, gdybym ten samochód sobie od niego wybrał. E, póki co, to co mówiłem, jeżeli będą długie proste i jeżeli Vic będzie w miarę dobrze wchodził w zakręty, nie tak jak tutaj, bo tutaj chyba troszeczkę popsuł, ja też popsułem, ale on jeszcze bardziej. Gdy Vic zacznie wchodzić dobrze w zakręty i dobrze z nich jakby wyjeżdżać, to naprawdę to Lamborghini ma niesamowite przyspieszenie, zresztą jak teraz widzicie, i bardzo, też jak przed chwilą powiedziałem, dobrą prędkość maksymalną, także, także jeszcze mogą pojawić się trudności, myślę. Ten wyścig raczej wygram, bo on sobie tutaj w tym Little Italy zbyt dobrze nie radzi. A jestem bardzo ciekaw następnego wyścigu, którym jest, którym jest Speed Trap i te bramki właśnie, nie bramki, tylko radary mogą być bardzo, bardzo dobrą stroną Minga, ponieważ radary przeważnie znajdują się w takich miejscach, gdzie można tę prędkość osiągnąć, spo-, znaczy bardzo dobrą, tak? Nie trzeba jakoś mega dobrze przejechać jakiegoś zakrętu przykładowo, tylko trzeba bazować na przyspieszeniu i prędkości samochodu. No i właśnie Ming tutaj może być, może być ciężkim rywalem właśnie podczas tego wyścigu. No zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie w praniu. Póki co w pierwszym, w pierwszym sprincie, w pier-, na pierwszym torze właściwie, Little, Little Italy Ming nie zachwycił, także oby tak pozostało do samego końca, aczkolwiek nie jakoś może tak w zupełności, bo też chciałbym, żeby była jakaś fajna rywalizacja pomiędzy właśnie mną a Mingiem, żeby tak łatwo nam to zwycięstwo nie przyszło tutaj w tym wyścigu. Zobaczmy. No póki co czterdzieści kilometrów lepsza prędkość niż Minga, także no poszło dość gładko. Zobaczymy, jak będzie na kolejnych radarach. No i niestety w dalszym ciągu Ming nie zachwyca, może jedzie całkiem spoko i naprawdę ciężko jest mi go dogonić, ale no prędkości na tych radarach, jak widzicie, uzyskuje nieco lepsze, także myślę, że za chwilę się jeszcze, jeszcze do niego troszeczkę zbliżę. Tutaj powinien mieć dobrą prędkość na tym radarze i raczej tak, bez większych problemów powinienem ten wyścig wygrać. Może nawet kończąc go na pierwszej pozycji, nawet dojechawszy na metę, także poszło całkiem spoko. Szczerze mówiąc, troszeczkę oczekiwałem od Minga no lepszego wyniku, to na pewno, bo auto ma niesamowite, ale póki co spróbujmy je zdobyć. Dobra, strzelam pierwsza karta, zobaczmy. Jest, ok, super. Udało się mieć, udało się wygrać auto, zobaczmy sobie, ok, mamy zawieszenie, także zawsze te części do tuningu też nam się gdzieś tam z boczku gromadzą. Mam nadzieję, że je potem fajnie wykorzystam. No i kolejnym kierowcą będzie Webster, czyli Wes Allen. Cały czas gada do auta, ubzdurał sobie, że kiedyś dojdzie na szczyt. Wybebeszył wnętrze swojego wozu z, z wszystkich zbędnych elementów. Tak, to jest to coś, co pamiętam właśnie o Websterze, że maksymalnie chciał tą swoją korwetkę, tą swoją korwetkę jakby Jakby to fajnie powiedzieć. No po prostu chciał, chciał usunąć wszystkie części, żeby była jak, jak najlżejsza, tak? Żeby osiągała jak najlepsze przyspieszenie. Nie wiem, czy prędkość maksymalną, nie wiem, czy aż tak masa samochodu wpływa właściwie na prędkość maksymalną, ale na pewno na przyspieszenie wpływa niesamowicie, także, e, także co, no może być to ciężki rywal. Zobaczymy, jak to wyjdzie, a póki co lecimy sobie po kolejny samochód. E, no i właśnie wybrałem sobie do, do jazdy właśnie wyścigów w tym odcinku Dodge'a Vipera, także zobaczymy, jak to auto będzie się spisywać. E, kurczę, nie pamiętam. Nie pamiętam, czy nawet kiedykolwiek od J, J V, kiedykolwiek, kiedykolwiek, kiedykolwiek wygrałem tego właśnie Dodge'a. Nie pamiętam tego, powiem wam szczerze. Może i kiedyś wygrałem i kiedyś nawet nim jeździłem, ale to było na tyle, na tyle dawno temu, że nic nie pamiętam, jeśli chodzi o, o właśnie możliwości tego samochodu, także myślę, że będzie dość ciekawie. Postaram się go w miarę fajnie stuningować, aczkolwiek te bodykity tak średnio mi pasują. E, raczej żadnego wlotu, ani żadnego... Chociaż nie, spoiler chyba sobie zamontuję jakiś do tego samochodu za chwilkę. E, ale będę go tuningował tak bardziej customowo. W sensie walniemy sobie takie dwa paski na środku charakterystyczne dla, dla tego samochodu i do tego wybierzemy sobie kolor niebieski, myślę, także e, taki zestaw będzie najbardziej pasował do Dodge'a. No i oki, wybrałem sobie wszystko. Wybrałem sobie ten pasek, o którym wam mówiłem, a właściwie dwa paski. Wybrałem sobie kolor, e, zarówno karoserię, jak i felg, no i do tego jakiś spoiler delikatny, chociaż no jest dość spory, ale myślę, że fajnie wygląda. Ogólnie rzecz biorąc uważam, że bodykit, który w tym momencie wybrałem, jakoś najbardziej pasuje chyba do tego Viperka. Nie wiem, czy tak samo uważacie, ale mi się, mi się podoba zdecydowanie najbardziej. No i co, wypadałoby go wytestować. Mam nadzieję, że nie będzie katastrofy. Zobaczmy sobie, myślę, Speed Trapa. Speed Trap dobrze sprawdza możliwości samochodu. Chyba jest to taki tryb, który najbardziej właśnie pokazuje, no za wyjątkiem może dragu, najbardziej pokazuje, jakie, jakie osiągi ma nasz samochód, jakie prędkości jest, jesteśmy w stanie uzyskiwać, no i ogólnie jakie mamy przyspieszenie i tak dalej, i tak dalej. Też jestem bardzo ciekaw, jak będzie, gdy pojeździmy sobie, gdy pojeździmy sobie w późniejszym, w późniejszej części tego odcinka nieco jakieś takie sprinty, które będą bardziej kręte, jak to auto po prostu będzie wchodziło w zakręty, jak będzie się spisywać. Póki co tutaj na takich łukach szybkich jest całkiem spoko. W tym momencie takie, takiego szybkiego, takiego szybkiego łuka sobie przejechaliśmy. No i powiem wam szczerze, że jak na muscle cara jest spoko. Jest spoko. Także jeżeli się zastanawiacie nad samochodem, to na ten moment, na początek tego odcinka jak najbardziej go polecam. Oczywiście dalej sobie go będziemy testować w tym odcinku i może jeszcze moja opinia się zmieni, choć póki co jestem pozytywnie nastawiony do tego samochodu. Nie spodziewałem się, że muscle car będzie w miarę, w miarę ogarnięty w prowadzeniu. No i osiągi też ma spoko, jak widzimy, tak? Było tam koło, koło chyba trzystu pięćdziesięciu na godzinę przed chwilą.
Także taki rezultat całkiem niezły. Zobaczymy jak na, zobaczymy jak na tym. dwieście sześćdziesiąt, ale tutaj nie było jakby miejsca, żeby się rozpędzić. Nie no, myślę, że raczej ten wyścig powinno mi się udać wygrać. osiemdziesiąt procent już jest właściwie za nami. Jadę na pierwszej pozycji w tym momencie, w sensie, o jednak nie. Jednak na drugiej. Znaczy na, na pierwszej jeśli chodzi o sam wyścig, a na drugiej jeśli chodzi o prędkości uzyskiwane na radarach. I troszeczkę mnie to niepokoi, bo boję się, że mogę wciąż to przegrać. No zobaczymy, tutaj teraz kwestia, jaką przewagę uda mi się uzyskać, jeśli chodzi o metry od naszego przeciwnika. Czy uda mi się po prostu tę stratę nadrobić? Zobaczmy. Udało się, dobra, super, udało się. Czyli ogólnie podsumowując, jest ok, jest ok, może nie ma rewelacji, ale jeździ się bardzo przyjemnie. No i jestem na kolejnym wyścigu, tym razem wziąłem sobie sprint, no i tak jak widzicie, rzecz niesamowita, ponieważ odstawiłem drugiego przeciwnika w tym momencie, który tam jedzie sobie gdzieś tam daleko, na pół kilometra prawie, także no jestem zadowolony. Naprawdę sobie chyba tym Viperkiem dość sporo pojeżdżę, ponieważ nie dość, że, nie dość, że mega mi się podoba z wyglądu, nawet z tym bodykitem, który uważam, że mógłby być troszeczkę bardziej dopracowany i jakby bardziej uwydatnić kształty tego samochodu, to i tak naprawdę wygląd, no nie ma co narzekać, tak? Są auta zdecydowanie brzydsze w tej grze, a to auto naprawdę jest jednym, myślę, z ładniejszych po takim właśnie tuningu, jakim wykonałem. Dajcie znać, co wy o tym w ogóle uważacie, tak? Jeżeli stuningowałem waszym zdaniem beznadziejnie tego Viperka, chociaż myślę, że no raczej negatywnych opinii być nie powinno, ponieważ jest on dość takim stokowym w tym momencie samochodem, tak? Jest dorzucony, wiadomo, jakiś spoiler, body kit, ale jeśli chodzi o, jeśli chodzi o taką część jakby typowo wizualnego tuningu, no to dorzuciłem właściwie tylko ten pasek, no i dobrałem kolor, który jest też takim bardzo charakterystycznym kolorem dla, dla, dla Viperka, także myślę, że nie jest aż tak bardzo źle i naprawdę można, można to auto podziwiać nawet, że tak powiem. No i mamy dziewięćdziesiąt procent prawie już. No, oni mnie w międzyczasie troszeczkę bardziej podgonili, ale to dlatego, że teraz były, była taka bardziej część kręta tego toru i dlatego, i dlatego już, o ale teraz zwarzywiłem, fuck. Nie no, czasami to naprawdę tak, tak beznadziejnie, beznadziejnie jadę, że aż mi wstyd. Oczywiście jest dużo lepiej, jak jeżdżę sobie samemu, bo gdzieś tam bardziej skupiam się na pokonywaniu tych wszystkich zakrętów, a jak jeszcze muszę komentować i czasami bardziej właśnie na tym się skupiam, to gdzieś tam ta gra też w mojej głowie jest w tle i, i, i wychodzi to średnio czasami. Nie ma co się oszukiwać. Dobra, myślę, że jest ok. sześćdziesiąt metrów chyba przed tym gościem drugim dojechałem, także jakiś zapas nawet był. No i co, lecimy sobie na kolejny wyścig.
Teleportowałem się na chwilę do garażu i mi się przypomniało, że przecież mamy w naszym, w naszym właśnie garażu to piękne Lamborghini, które trzeba wytestować i bardzo fajnie wygląda i kolor czarny w tym samochodzie, i kolor czerwony. W miarę jak widzicie, to Lamborghini zostawiłem stokowe, zmieniłem tylko felgi, jakie miał Ming, i dodałem lekki bodykit, taki też myślę, że fajnie uwydatniający kształty tego samochodu. Do tego dobierzemy sobie jakiś fajny kolor, mam nadzieję. Myślę, że to będzie jednak albo czarny, albo czerwony, bo naprawdę to auto fantastycznie wygląda właśnie w tych dwóch kolorach, albo w takim właśnie ciemnym czerwonym, też wygląda super. Muszę... Nie, bierzemy to. To jednak jest... Nie, myślę, że jeden z fajniejszych kolorów prezentujących się ogólnie na wszystkich samochodach. Także, także zostawimy sobie to, weźmiemy sobie czarny kolor, ale nie ten taki perłowaty, tylko ten zwykły czarny. Do tego jeszcze jakiś niestandardowy zegar. No i chyba będzie cały tuning zrobiony. Mi się to Lambo bardzo podoba. Dajcie znać, co o nim sądzicie w komentarzu. Ogólnie mam sentyment tego samochodu. Pamiętam, że też bardzo, bardzo lubiłem nim jeździć w N F S-ie Worldzie, tylko że w N F S-ie Worldzie to auto było słabe. To był bodajże dokładnie model Lamborghini Gallardo L P pięćset sześćdziesiąt. Jeżeli popełniłem błąd, oczywiście możecie mnie poprawić w komentarzu, aczkolwiek wydaje mi się, że mam rację. Wydaje mi się, że mam rację. Oczywiście pewności jak zwykle nie ma, ale chyba tak. Dobra, weźmy sobie bramki. No i co? I wytestujmy możliwości tego auta, tak? Jestem bardzo ciekaw tak naprawdę, jak się będzie spisywało, chociaż no powiem szczerze, że pamiętam ten samochód. Pamiętam i to całkiem dobrze, bo jeździłem nim wielokrotnie. O fuck, jeszcze też zwarzywiłem ze startem, mimo że trafiłem w perfekta. No właśnie, jeździłem tym autem już parokrotnie i pamiętam, że no dość łatwo się praktycznie każdy tryb wyścigu tym samochodem wygrywało, także, także większych problemów nie będzie raczej, chyba że no jak zwykle pokażę swoje genialne umiejętności prowadzenia aut w tej grze, no i faktycznie ten wyścig przegram. No ale nie, jeśli chodzi o na przykład e, samą prędkość maksymalną czy o przyspieszenie, to w ogóle nie ma co porównywać. To Lamborghini jest świetne i... O Boże, ale, ale spieprzyłem. O, aż bolą oczy, krwawią wręcz. No i takiej sytuacji, powiem wam szczerze, nie za bardzo lubię, jak ten radar gdzieś tam znajduje się właśnie na zakręcie, bo żeby osiągnąć dużą prędkość, albo chociaż dobrą, to trzeba to nitro włączyć i się zawsze wylatuje na ścianę i to jest takie wkurzające, ale przywaliłem w biurko. Pewnie to usłyszeliście dość mocno, mam nadzieję, że nie aż tak bardzo, ale słyszalne pewnie było. E, dobra, wracając jeszcze do tematu, gdzieś tam to utrudnia jechanie w płynny sposób, tak? Czasami właśnie jak na jakąś część wyścigu sobie ominę i jadę sam, nie komentując, to gdzieś tam w ten wyścig się wkręcę, jadę fajnie, płynnie, no i właśnie taka sytuacja często wybija gdzieś tam z rytmu i potem idzie słabo, a tak to jak gdzieś tam się ogarnie w miarę te prędkości, mm, analizując do poprzedniej części wyścigu, to następne właśnie etapy danej trasy jedzie się całkiem przyjemnie. A dobra, siedemdziesiąt dwa procent za nami, mimo że tracę dość sporo do tego pierwszego gościa, jeśli chodzi o metry za nim, chociaż nie, w sumie jest dość blisko, to i tak mam niesamowitą przewagę, jeśli chodzi o prędkości na radarach, także myślę, że problemów tutaj większy, większych nie będzie z wygraniem. Zobaczmy, dwieście trzydzieści, nie tak źle, nie tak źle. Myślałem, że będzie gorzej, bo tam znowu źle pojechałem w pewnym momencie. <clears throat> No i został nam ostatni, ostatni fotoradar, który za chwilkę sobie tutaj przejedziemy. Zobaczmy, dwieście osiemdziesiąt siedem, no spokojnie, także jak sami widzicie, nie wiem, czy jest sens jeżdżenia tym samochodem, ponieważ no wygrywa się w nim dość łatwo. No i jesteśmy na kolejnym wyścigu. Problem tylko jest taki, że zaczę-, zaczęła nas gonić policja i czasami naprawdę dość mocno utrudniają wyścig. Zobaczymy, czy właśnie nie przeszkodzą nam na tyle, żeby, że nie ukończymy go po prostu na pierwszym miejscu. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Tutaj musimy jechać tym skrótem. Właśnie widzicie, to są takie momenty. To są takie momenty, gdzie oni bardzo przeszkadzają. Szczególnie właśnie, gdy mamy, musimy pojechać jakąś wąską ścieżką, tak? I w momencie, gdy taki radiowóz nam się... <clears throat> No, tak jak na przykład tutaj. Tutaj może nie było wąskiej ścieżki, ale musieliśmy skręcić, ten radiowóz idealnie się gdzieś tam wpasował, wpasował po prostu w miejsce, w naszą linię przejazdu, o może tak. No dobra, ale póki co idzie całkiem spoko, gdyby nie ta policja i wydaje mi się, że bez większych problemów, mimo tej policji, powinienem ten wyścig ukończyć. Już coś wykrakałem chyba, bo właśnie mnie jakiś gościu wyprzedził. Speed Freak, czyli maniak prędkości. Zobaczymy, może jeszcze się uda go tutaj gdzieś wyprzedzić. Tutaj troszeczkę słabiej pojechał, za nami kolejny samochód. On jeździł Fordem G T, ten Speed Freak, także, także taki przeciwnik, no myślę, że godny na ten etap, na ten etap gry. No w ogóle chyba Ford G T jest samochodem, który uzyskuje najlepszą prędkość maksymalną w właśnie części N F S-a z dwa tysiące piątego roku. Tak mi się coś wydaje, aczkolwiek mogę się mylić. Dobra, udało się przejechać, gubię policję i lecimy na kolejny wyścig. No i dobra, żeby nieco się wychilloutować, postanowiłem wziąć sobie bramki. I tak zawsze zastanawiałem się, jak te bramki były konstruowane, że tak łatwo jest je po prostu przejechać. Nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest to wszystko wyliczone, mogło to by być bardziej precyzyjnie po prostu liczone, w sensie na danym poziomie możemy mieć jakiś tam samochód, który ma mniej więcej takie i takie osiągi. No i po prostu te bramki mogły być wyliczone nieco lepiej. Chyba w Carbonie też to się zbytnio nie poprawiło i dość łatwo się jechało. Nie wiem, czy one są konstruowane po prostu w ten sposób, że Na przykład gdy teraz nam się odblokował Viper na tym poziomie pomingu jakby, czyli na, przy pokonywaniu piątego kierowcy na czarnej liście, dajmy na to, tak? Odblokował nam się Viper, taki przykład. I nie wiem, czy bramki po prostu na danym etapie nie są robione tak, fuck, myślałem, że jedziemy tutaj w lewo. Źle spojrzałem, nie wiem, jakoś tak zamyśliłem się i myślałem, że, że w lewo będziemy jechać. No właśnie, i czy to nie jest skonstruowane w ten sposób, że po prostu gdy nam się odblokowuje dany samochód, w tym przypadku na przykład Viper, to czy takich bramek nie możemy przejechać na stokowych częściach takiego samochodu? Nie wiem, czy to nie jest w ten sposób zrobione, bo no nie wiem, nie wiem, bo naprawdę jest zbyt łatwo, tak? To nie powinno być aż tak proste, no przecież tutaj zostają... Teraz w momencie, gdy dojdziemy do mety, będziemy mieć jakieś dwadzieścia pięć sekund zapasu, no to jest po prostu bardzo dużo. I naprawdę, no dużo, a właściwie samochodem dużo, dużo słabszej klasy moglibyśmy taki wyścig pokonać i to... No nie wiem, dajcie znać, co o tym sądzicie. My w, my w każdym razie kończymy sobie ten wyścig i lecimy na kolejny. No i kolejny wyścig przed nami. Chyba na dłużej zostanę przy tym Viperze, bo tak jak już mówiłem wcześniej, bardzo przyjemnie mi się, mi się nim jeździ i naprawdę godny polecenia samochód. Nie jest może jakiś świetny, na pewno Lamborghini jest dużo lepsze, ale jak chcecie mieć frajdę, chcecie troszeczkę powalczyć ze swoimi przeciwnikami, a nie ich zostawiać na kilometr, to bardzo polecam. Naprawdę to jest taki samochód, którego chyba od dłuższej, dłuższej chwili w N F S-ie szukałem. O tym mówiłem troszeczkę w poprzednim odcinku. No właśnie, gdy <clears throat> zastanawiałem się, jaki samochód mógłby być takim, który pozwoli mi fajnie rywalizować z moimi przeciwnikami, w sensie, że nie będę ich jakoś mega mocno zostawiał w tyle, ale też nie będę miał zbyt dużych problemów z wygrywaniem. I taki właśnie, taki właśnie jest Viper, idealny właśnie pod to. No i dobra, jestem na drugim okrążeniu. Pierwsze poszło całkiem spoko, chociaż powiem wam szczerze, ci moi przeciwnicy coś zaczęli koksić za bardzo. Nie wierzę po prostu, że Audi T T aż tak dobrze się spisuje. Miałem ten samochód i powiem wam szczerze, że jakoś mnie tak mega nie przekonywał. Miał też fajne możliwości do tuningu osiągów, to się zgadza, okej, był fajny z wyglądu nawet. Chociaż zbytnio nigdy T T-ka mi się nie podobała, tak tutaj naprawdę po tuningu wyglądała całkiem spoko. Ale wydaje mi się, że ci przeciwnicy troszeczkę przesadzają. Troszeczkę za bardzo oszukują, bo no moim zdaniem nie ma szans po prostu. Teraz zobaczcie, okej, może nie pojechałem idealnie, a teraz z kolei Audi A trzy tak przyspieszyło. No nie wiem, nie wiem, czy temu wierzyć, czy nie. Musiałbym te auta z powrotem jakby zakupić, z powrotem stuningować i po prostu samemu zobaczyć, czy faktycznie mają tak zajebiste odejście i tak zajebistą prędkość jak w tym momencie. Dobrze się rozwalił, bo miał, mógłbym mieć problemy z objęciem w ogóle prowadzenia. Zobaczymy, jak pójdzie mi okrążenie numer trzy. No i liczę, że przejdę ten wyścig bez większych problemów, a potem chyba zajmiemy się już pościgami policyjnymi, także Mam nadzieję, że będzie dość ciekawie. No i spróbujemy ogarnąć sobie może nawet piąty poziom, bo chyba po przejściu Miga, albo po przejściu w sumie Webstera był piąty poziom, nie pamiętam już dokładnie. Wiem, że na pewno albo na szóstym kierowcy, albo na piątym był już odblokowywany kolejny poziom poszukiwań, także za chwilę sobie zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Powolutku zbliżam się do mety i powiem wam szczerze, że jestem z tego kółka bardzo zadowolony, ponieważ no poszło mi całkiem fajnie, naprawdę się skupiłem i przejechałem tę trasę no tak mega, mega płynnie, mega naprawdę fajnie. <clears throat> I dlatego też bez większego problemu w sumie ten gościu jest sto metrów za mną, więc nie tak blisko. Tylko żebym teraz jeszcze końcówki nie popsuł, bo <laughs> automatycznie zacząłem gadać i przestało mi iść, a naprawdę szło mi fajnie, byłem zadowolony. Naprawdę tak, może nie jakoś mega szybko, ale mega płynnie i to było najfajniejsze chyba. No dobra, udało się wygrać, także wyścigi chyba mamy zaliczone, no i udajemy się na pościg z policją. No i dobra, jestem w tym momencie na trzecim poziomie poszukiwań. Jak widzicie, zabawa trwa, tak jak w tym momencie widzicie właściwie, już od dłuższego czasu, bo ani zbytnio się nie kwapią, żeby do mnie podjechać, w sensie jakiejś innej jednostki. Gość sobie ewidentnie nie daje rady, no i wypadałoby się chyba zastanowić na miejscu szefa policji, co tutaj z tą policją drogową w Rockport jest nie tak, bo tak dość słabą skuteczność mają, jak widzicie. Za chwilę też zobaczymy, czy ten czwarty poziom się będzie napełniać. Jestem bardzo ciekaw, czy faktycznie już, czy faktycznie już teraz w tym momencie będzie. O, jednak nie. Kurde, szkoda. Szkoda, bo na piątym, na piątym poziomie naprawdę bardzo fajnie się można z nimi pobawić. Ich jest wtedy bardzo dużo i to też... What? Ej, co jest? <laughs> No nie, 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 nie. Ale jaja, ej, czegoś takiego jeszcze nie było, żeby helikop- helikopter spadł na ziemię. Najgorsze jest to, że z prawej strony są tam suwy i też się nie przecisnę, a z lewej strony chyba tekstura tego helikopteru mi nie pomoże w tym. Ej, no czegoś takiego jeszcze nie widziałem, powiem wam szczerze. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, nie byłem świadkiem w N F S-ie Most Wanted nigdy, naprawdę, żeby helikopter spadł na drogę, jeszcze w taką wąską przestrzeń i mnie zablokował i prawie złapał. No to czegoś takiego jeszcze nie było. No dobra, myślę, że sobie te posiłki zrobię, w sensie je spróbuję jakoś zgubić, no i powoli będziemy kończy-, kończyć ten pościg, ponieważ myślę, że jak teraz rzucę parę tych, parę tych spowalniaczy pościgu, to notowania się nabiją i będę miał potrzebną ilość kamieni milowych do tego, aby rzucić wyzwanie Websterowi, także tak jak mówię, sobie szybko jakieś, jakieś tutaj e, spowalniacze pościgu zrzucimy. Pierwszym będzie pączek, potem pojedziemy jeszcze tutaj sobie na stację benzynową, tylko żeby ich troszeczkę za mną ich było, bo Bo jak będę niszczył po... What the fuck, co się z tą grą dzisiaj dzieje? Dobra, opona. Ale czemu ta stacja się nie rozwaliła? Musiałem idealnie w środek chyba trafić i przejechać. No, także dokończę sobie tą resztę, tą resztę posiłków, która została, no i powoli będziemy gubić sobie ten pościg. No i tak, w sumie niedawno wspominałem, że jak się skoń-, skończą, e, tamte posiłki, te dwadzieścia radiowozów, to sobie będę powoli uciekał, ale ja uciec nie mogę. Wykorzystałem przed chwilą dwie, jeszcze suwy jadą. Wykorzystałem przed chwilą takie moje dwie słynne miejscówki do zgubienia, ale spróbuję sobie może podjechać po prostu do mojej kryjówki, może się uda. Chociaż nie, fuck, tutaj jest ten. Tutaj jest blokada postawiona. No nic, spróbujmy troszeczkę odjechać. O, ona w tym momencie sobie zniknęła, tylko to jest jeden gościu. Ale może nas nie zauważy. Nie, jednak nas zauważył, fuck. Bo chciałbym do tej kryjówki podjechać, to by była całkiem spoko opcja, myślę. Zobaczmy, może się uda, może teraz? Proszę, proszę. Dobra, okej, udało się, zajebiście. E, no dobra, i to by było chyba w tym odcinku na tyle. A w kolejnym będziemy sobie pokonywali właśnie Webstera. No i co, pozostaje mi was zaprosić właśnie na ten odcinek. No a tymczasem będę się już z wami żegnał, także trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!